Cześć kochani, witajcie na moim pupcikowym kanale. A w dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie szkołę. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Także moi drodzy, przygotujcie sobie jakieś picie, przekąski i zabieramy się za oglądanie.
Hej, Pola! Co robisz?
Monika Zaręba z pierwszej C liceum spotyka przed szkołą swoją sąsiadkę Polę Węgrzyn. Pola jakiś czas temu wpadła w bardzo niebezpieczny nałóg. Pije płyn do dezynfekcji rąk, który zawiera alkohol i w ten sposób się odurza.
Że co, przepraszam bardzo? To już nie ma, nie wiem, piwa? Znaczy, no one są jeszcze niepełnoletnie, także im w ogóle nie wolno pić alkoholu. Ale skąd pomysł, żeby pić płyn do dezynfekcji?
Ale po co ty to piłaś?
Żeby sobie poprawić humor.
No ale czemu ty to robisz? Otrujesz się.
Nie, to ma sporą dawkę alkoholu, ale bez przesady. Zobacz, chcesz spróbować?
Ale ty się tym upijasz?
Nie, no po prostu poprawiam sobie humor.
Ale płynem do rąk zwariowałaś?
No można powiedzieć, że ona się tak troszeczkę od środka dezynfekuje. Przynajmniej nie będzie miała żadnych bakterii, wszystko się tam wypali. A to, że sobie rozwali wątrobę, żołądek, co z tego?
Przecież możesz się otruć. Nie wiem, nie wolałabyś piwa albo wódki?
Wódkę? Wódkę to od razu rodzice wyczują czy nauczyciele. A to zobaczysz, jaką masz potem dobrą banię. No spróbuj.
Tak trochę dziwnie pić w szkole.
E, tam, spróbuj, łyka, odkręć sobie. No, jejku, nic ci nie będzie.
Dobra.
Oj, u niej nie istnieje takie słowo jak asertywność. Ej, ale serio, ja się zastanawiam, co trzeba mieć w głowie, żeby sięgnąć po płyn do dezynfekcji. Szczerze mówiąc, ja nie chcę nawet pomyśleć, jak to smakuje. W sensie co, jak jest truskawkowy płyn, to tak trochę jakby truskawkową wódkę pić?
No, zobaczysz, przed sprawdzianem, jak ja to piję, to później lepiej mi się uczy, a na sprawdzianach to piątki mam przez to.
Niedobre. Ale serio? Ja mam cię sprawdzian z polskiego.
No. No to akurat świetnie się składa. Napij się trochę jeszcze łyka przed sprawdzianem, to zobaczysz, jak ci dobrze pójdzie.
Okej.
Wiesz co, masz. Zostaw sobie, przed sprawdzianem się napijesz i zobaczysz.
Okej, dobra. No to...
Dobra, w sumie to ci jeszcze dam dwa, na w razie czego.
Ja się ogólnie jakoś super nie znam, ale wydaje mi się, że jeżeli coś nie jest przeznaczone do picia lub jedzenia, to nie powinno się tego pić albo jeść. Dzisiaj płyn do dezynfekcji, co będzie jutro, domestos? Ja już na początku tego odcinka domyślam się, że to na 100% skończy się zatruciem.
Płyn do dezynfekcji rąk zawiera więcej alkoholu niż wódka, dlatego szybko uderza Monice do głowy. W szatni są już jej znajomi, w tym przyjaciółka Joasia. Dziewczyna widzi, że z Moniką dzieje się coś dziwnego, bo zachowuje się inaczej niż zwykle.
Nie inaczej niż zwykle, tylko po prostu jest narąbana w trzy dupy. Ej, ale szczerze, ja nigdy nie rozumiałem, dlaczego młodych ludzi aż tak bardzo ciągnie do alkoholu. Jeszcze kurczę, nie wiem, jak ludzie piją na jakichś imprezach i tak dalej, a ona pije pod szkołą? I to płyn do dezynfekcji.
Myślałam, że mnie wymieniłaś na lepszy model.
No co ty? Jesteś najlepszą przyjaciółką na świecie.
Wow, ile ty masz płynów do rąk.
Po co ci tego tyle?
To nic.
Po prostu lubię mieć czyste ręce.
Ja noszę taki jeden płyn od pół roku, jeszcze go całego nie zużyłam.
No może dlatego, że go nie pijesz, taki mały szczegół. Ej, ale tak ogólnie lubię sobie takim płynem rączki umyć. Potem mam takie super uczucie świeżości, jeszcze jak ładnie pachnie, to już w ogóle. Ale nigdy nie przyszłoby mi do głowy, żeby to pchać do buzi.
No to najwidoczniej nie lubisz mieć czystych rąk. Prosta sprawa.
No okej. Idziesz?
Nie, jeszcze muszę do mamy zadzwonić, coś tam ode mnie chciała.
No spoko.
Co się tak rozśmieszyło?
Twoja bluza? To stworki.
No ona ma w swojej głowie aktualnie imprezę jedną wielką. Nie wiem, w jaki sposób według tej jej nowej koleżanki ma to jej niby pomóc w nauce. Wątpię, żeby ona w takim stanie dostała jakąkolwiek dobrą ocenę. I oczywiście jak w każdym odcinku, gdzie się coś dzieje, mogę się założyć, że nauczyciele kompletnie się nie skapną. Oni mają po prostu klapki na oczach, oni nie chcą tego widzieć.
Uff, prawie wyszło na jaw, że ten płyn piję. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale lepiej się napić takiego płynu niż wódki. Zresztą ja wódki nigdy nie piłam.
A mi się wydaje, że już lepiej napić się tej wódki jednak. Dlaczego? No bo teoretycznie jest przeznaczona do spożycia chociażby. A najlepiej to by było w ogóle nie pić, bo jesteś w szkole?
Zachowanie Moniki w szatni zwróciło uwagę jej przyjaciół.
Naprawdę się o nią martwię, nie wiem.
Nie mogą przestać o tym rozmawiać, zastanawiają się, dlaczego dziewczyna tak podejrzanie się zachowuje.
Sam widziałeś, jak ona się zachowuje. Śmiała się w kiblu, mówiła, że sorry, to jest bardziej śmieszniejsze.
No jest.
Twoja to jest nudna i zwyczajna.
No, dzięki.
No, sorry, ale wiesz, o co mi chodzi. Z czego ona się śmiała?
No, fakt, zachowała się jak wariatka. Albo jakby coś piła.
No tak, tylko że ona w ogóle nie pije.
<laughs> A czy bylibyście tego tacy pewni? Ona się alkoholizuje, tylko nie tym co wszyscy. Kurczę, w takim tempie jak ona się od tego uzależni, to na spotkania AA będzie musiała chodzić.
No i nie jest wariatką.
A tego to akurat nie byłbym pewien.
No ale co ty mówisz?
No słuchaj, jeśli chodzi o te płyny do dezynfekcji rąk, jest coś takiego jak nerwica natręctw. Ludzie bez przerwy myją ręce, może o to chodzi.
No ale ona nie używa tych płynów. Ja przynajmniej nigdy nie widziałam.
No to po co ja aż tyle tego?
Bo chleje to litrami. I tylko przypomnę, że ten odcinek był emitowany, jak jeszcze nikt nie słyszał o czymś takim jak COVID, więc płyny do dezynfekcji były stosunkowo tanie. Ale wiecie co, ja się nigdy nie spotkałem, żeby ktoś gdzieś nawet w takim dalszym moim otoczeniu robił tego typu rzeczy. O tym to się zawsze w jakichś wiadomościach słuchało.
Hej, kochani!
No hej.
Hej.
Co tam porabiacie?
Gadamy.
Okej. No, to co teraz mamy?
No, Majzę.
Angielski?
Matematyka.
A tu mamy dzisiaj matematykę?
Monika, w jakim ty świecie żyjesz?
Dziewczyno.
No jejciu, zapomniałam sobie, tak?
I przepraszam bardzo, jak ona w takim stanie ma wysiedzieć na jakiejkolwiek lekcji? A przede wszystkim w jaki sposób nauczyciele Nie zwracają uwagi na to zachowanie. Przecież to widać na pierwszy rzut oka, że dziewczyna nadupcona jest.
Jest mi trochę przykro, że Monika ma inną koleżankę, ale nie tylko o to chodzi. Ja naprawdę widzę, że ona się dziwnie zachowuje. Chcę wiedzieć, co jest grane. To w końcu ciągle moja najlepsza przyjaciółka.
Ale szczerze, nawet tak jak oni, jakbym zobaczył te płyny do dezynfekcji, ja bym w życiu nie pomyślał, że ktoś może coś takiego robić.
W ogóle chodź szybciej, bo ja już nie mogę wytrzymać.
Monika i Pola piją nieduże ilości płynu do odkażania rąk na każdej przerwie. Nastolatki czują już działanie alkoholu, jednak żeby podtrzymać dobre samopoczucie, muszą popijać płyn dość często.
Boże, marzyłam o tym od 2 godzin.
Czekaj.
No bo w sumie nawet jak się poleje ręce tym płynem do dezynfekcji, co zresztą powinno się robić, bo to do tego służy, no to ten alkohol z rąk bardzo szybko odparowuje, więc pewnie z organizmu też. No ale równocześnie w tym jest mnóstwo innej chemii, chociażby jakieś substancje zapachowe. To trochę tak jakby chlać perfumy.
Ej, w ogóle to, nie wiem, nie jest ci niedobrze, jak to pijesz?
Czasem, ale od razu przychodzi.
Jezus, mnie na maksa zmuliła przed szkołą dzisiaj, serio.
E tam, ja już się przyzwyczaiłam.
Ej, nie, ale my już tak codziennie musimy pić?
Jak nie chcesz, to nie, nie ma obowiązku. Ale nie sprawia ci to przyjemności?
No niby tak.
No właśnie, to czemu sobie odmawiać tej przyjemności?
No może dlatego, żeby sobie jeszcze trochę pożyć na tym świecie. W sumie ja się tak dziwię, jak można coś takiego robić, a tak naprawdę od wszystkiego można się uzależnić. No ja się przyznaję, jestem uzależniony chociażby od obgryzania paznokci. Ale tak porównując, no to to jest jednak zdrowsze niż picie jakiejś chemii.
Ten płyn do rąk wcale nie jest taki w złym smaku. Myślałam, że tego nie da się pić, że człowiek od razu wymiotuje, ale nie. Z każdym kolejnym łykiem coraz mniej mdli. No i jest po nim super. Odjazd totalny.
Ej, ale jak ona już sięgnie powiedzmy takiego dna, że nie wiem, się otruje, to ona na pewno potem będzie musiała na jakąś terapię chodzić. No bo nawet jeżeli powiedzmy ona zrozumie, że to było niefajne, nie powinno się tego robić, no to organizm w jakiś sposób będzie się domagał tego znowu. No tak działają uzależnienia.
Pola po wypiciu kolejnej porcji płynu do rąk jest coraz bardziej wyluzowana i nie przejmuje się tym, że nie ma zadania domowego. Nie wie, że obserwują ją przyjaciele Moniki, Asia i Daniel. Uczniowie chcą się dowiedzieć czegoś o nowej koleżance uczennicy. Znają ją jedynie z widzenia i nie wiedzą, kim ona jest.
No na pewno już po tym skrawku odcinka możemy stwierdzić, że nie jest osobą zbytnio inteligentną. No ale w sumie ta ich przyjaciółka też nie jest zbytnio, jeżeli nie potrafiła odmówić i dała się wciągnąć w takie gówno. Gdzie jej rodzice popełnili błąd w wychowaniu? Nie wiem, może spadła w dzieciństwie z rowerka?
Ej, hej. Niezła jest ta laska z waszej klasy, ona zawsze się tak zachowuje?
Nie, kiedyś taka nie była. Od jakiegoś czasu coś jej po prostu odwaliło.
Jak ona się w ogóle nazywa?
A po co chcecie to wiedzieć?
No, powiem wam prawdę, moja przyjaciółka zaczęła się z nią kumplować, no i to mnie martwi.
Haha, no bo powinno. Pola Węgrzyn od jakiegoś czasu jest niefajna i w dodatku mega chamska.
Ale że aż tak?
Powiedzcie koleżance, żeby się ze mnie zadawała.
Ej, w sumie jestem zdziwiony, że te dziewczyny tak po prostu im wszystko powiedziały bez problemu. I kurczę, nawet ich nie wyśmiały? Dziwne to jakieś. Czy to aby na pewno szkoła?
Tak czułam, że ta dziewczyna jest podejrzana. Nie pozwolę, żeby moja przyjaciółka zadawała się z taką laską. Ona jej miesza w głowie, Dlatego Monika jest taka dziwna. Ale ja ją uratuję. To w końcu moja przyjaciółka.
Ale wiecie co, to jest w ogóle straszne, że są tacy ludzie, którzy są aż tak podatni na wpływy innych ludzi. No nie wiem, ja na miejscu Moniki, gdyby ktoś mi coś takiego zaproponował, powiedziałbym nie dziękuję. Tak jak nas zawsze w szkole uczyli, że jak ktoś obcy proponuje nam cukierka, to się go bierze. Znaczy, chyba nie bierze? Kurczę, ja zawsze brałem. Ale jak widzicie, w piwnicy nie siedzę, nic mi się nie stało.
Przyjaciele Moniki, która za namową nowej koleżanki odurza się płynem do dezynfekcji rąk, postanowili śledzić dziewczyny. Chcą się dowiedzieć, dlaczego uczennice tak się zaprzyjaźniły i co właściwie je łączy.
Ale jakie
Jedna buteleczka? Nawet sobie rąk porządnie nie umyjesz.
Łączy je wspólna pasja do degustacji trunków. Szkoda, że zamiast jakiegoś winka wybrały płyn do dezynfekcji, no ale co kto lubi. Ej, ale ta jedna z dziewczyn wcześniej gadała, że ona pije to, żeby nikt nie wyczuł, ale to na pewno też czuć. Mi się wydaje, że musi jej z mordy walić tym płynem.
Patrz, co to jest w ogóle. Patrz, patrz, patrz.
Ej, ty wiesz, jak sobie tak... Co to? Nie, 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 nie.
Dobra, czekaj. Coś innego tutaj.
A to ma taką... Ej, nie, patrz, ma taką śmieszną końcówkę, no.
A patrz tam, tam. Weź to. Czekaj.
Jak one się w ogóle zachowują, jak jakieś wariatki.
Dziewczyny, to nie jest plac zabaw. Uspokójcie się.
Kurczę, to teraz one by miały luksus dosłownie. Przecież płyny do dezynfekcji są teraz dostępne w każdym budynku praktycznie i to za darmo.
O, są tutaj, chodź.
<laughs> No, dobra, dobra.
Ja wezmę sobie trzy. Dobra, starczy.
W ogóle widziałaś takie śmieszne to?
Co? <laughs> Starczy nam.
Po co im w ogóle tego tyle?
Nie wiem, ale wzięły prawie wszystko, co było na półkach.
Oj, to się szykuje impreza zdecydowanie. Kurczę, mogłyby sobie chociaż kupić jakiś soczek, żeby to zasłodzić. Mi się wydaje, że to jest tak obrzydliwe w smaku, że się dosłownie pożygać idzie.
Co one robią?
Nie no, zdrowie!
One... Zdrowie?
Zobacz, one to piją!
Po jasną cholerę!
Żeby się upić. Czytałam o tym kiedyś w internecie. Podobno ludzie w naszym wieku tak robią.
Ale kto tak robi? Czy naprawdę istniały lub istnieją takie osoby? No nie wiem, chociażby moi rówieśnicy z okresu, gdzie miałem jakieś 15-16 lat, jak chcieli się alkoholizować, to robili to piwem. Somersby jabłkowe.
Nie słyszałem o czymś takim. Nie lepiej sobie kupić piwa w sklepie?
No ale bez dowodu ci nie sprzedadzą. No i będziesz śmierdzieć.
Ale że Monika robi coś takiego, to w ogóle nie jest w jej stylu.
No ale sami widzieliśmy.
No a co niby teraz zrobimy?
Pojęcia nie mam.
No chyba najlepszym rozwiązaniem byłoby pogadanie z nauczycielem. Albo z którymś z jej rodziców. Na pewno bym tego nie zatajał, bo to się może skończyć bardzo źle. Tym bardziej, że ona już na ten moment jest chyba uzależniona od tego.
To picie płynu do rąk jest obrzydliwe i w ogóle do Moniki nie pasuje. Ona w życiu alkoholu nie piła. To pewnie ta jej nowa koleżanka ją namówiła.
Będę musiała porozmawiać z Moniką, żeby tego nie robiła, bo przecież może się otruć.
No myślę, że ona akurat nie będzie zadowolona, jak podejmą ten temat z nią. Prawdopodobnie zacznie ich okłamywać albo coś kręcić.
No ale to nie jest normalne, żeby ona się tym płynem upijała.
Aśka i Daniel, którzy wczoraj odkryli, że Monika i Pola upijają się płynem do dezynfekcji rąk, chcą jak najszybciej porozmawiać z Moniką. Nie mogą uwierzyć, gdy widzą, że dziewczyny przychodzą pijane do szkoły.
Możemy porozmawiać, ale bez twojej koleżanki.
Ale dlaczego?
Bo to jest sprawa między nami.
Dobra, poczekam na ciebie.
Ej, powiedzcie mi, gdzie są ci nauczyciele w tej szkole? Naprawdę, ja się za każdym razem <laughs> zastanawiam. Ustalmy, widać, że coś z nimi jest nie tak, zachowują się podejrzanie i dziwnie. Są bardzo wesołe, roześmiane, głośne, nie kontrolują swoich ruchów i tego, co mówią, co może wskazywać na to, że są pijane. Czy naprawdę nikt tego nie widzi?
No to o co chodzi?
No, widzieliśmy wczoraj, jak kupowałaś płyn do rąk razem z twoją koleżanką, a potem go piłyście.
Co? Chyba ci się przyśniłaś.
Nic nam się nie przyśniło. Monika, widzieliśmy cię, upijasz się tym płynem.
<laughs> Chyba śnisz. Ja niczego nie piję, ani niczym się nie upijam. Nie będę z wami o tym rozmawiać, tak?
No chyba nie liczyli, że ona im się tak po prostu przyzna, tym bardziej, że jest aktualnie pod wpływem tego.
Czyta książkę.
Przyjaciele Moniki nie wiedzą, co robić. Widzą, że dziewczyna jest pod ogromnym wpływem starszej koleżanki i boją się, że gdy nauczyciele zobaczą licealistkę pijaną, ta będzie miała poważne kłopoty.
Nie no, na luzie, czego wy się boicie? Ona jeszcze przez pół roku mogłaby sobie taka pijana chodzić i myślę, że nikt by nie zauważył z tych nauczycieli. W ogóle ich zainteresowanie tym, co się dzieje chociażby na szkolnym korytarzu, jest dosłownie zerowe.
Czekaj, ale serio, mamy to zaśpiewać, bo grzało cię.
Tak, razem. Na 3, 4 śpiewamy.
Aglutynacja
To zlepianie się krwinek ze sobą.
Ale serio to śpiewają.
I wytrącanie ich w postaci kłaczkowatych złogów, które umożliwiają krążenie. Yeah!
Masakra.
Ale plus jest taki, że radiowęzeł jest chyba wyłączony i nikt tego nie słyszy. Chociaż, może jakby pani Gruszka to usłyszała, to by piątkę z biologii dostały. A za to picie tego płynu do dezynfekcji to się jeszcze piątka z chemii należy.
Z Moniką dzieje się coś bardzo niedobrego. Nie wiem, co mam robić. Nie chcę, żeby miała kłopoty. No ale chyba będę musiała powiedzieć nauczycielom, że ona pije ten płyn do rąk. Jak inaczej jej pomogę?
Tak, zrób to, powiedz komuś dorosłemu o tym. Ale wiecie co, już pomijając to, że ci nauczyciele nigdy nic nie czają, to ci uczniowie mnie tak z tym denerwują. Zamiast od razu powiedzieć i uniknąć jakiejś sytuacji, to nie, oni do samego końca milczą.
Asia chce zrobić wszystko, by uwolnić Monikę od Poli i powstrzymać ją przed upijaniem się. Zastanawia się, czy powinna porozmawiać z kimś z nauczycieli i poradzić się, co robić.
Ale pomyślałam, może, że Gruszka sama się zorientuje, że coś jest nie tak.
Akurat kto jak kto, ale wydaje mi się, że pani Gruszka jest jedną z tych nauczycielek, które mają największe klapki na oczach. Ale to chyba kwestia tego, że ona jest taka bardzo miła i ona myśli w ogóle, że świat jest dobry i kolorowy.
No.
Dzień dobry.
A Moniki dalej nie ma.
Może się chwilę spóźni, albo coś się stało.
Ale przecież w radiowózce siedziało, nie było ich nigdzie indziej.
Pewnie z tą Polą całą.
No chyba tak.
Omawiać grupy krwi, jak również przyjrzymy się bliżej zagadnieniom takim jak...
Że zaraz przyjdzie.
Po co się niby uczyła tej biologii, skoro nie przyszła?
Gdzie tam przyjdzie, jak ona pewnie gdzieś narąbana już na korytarzu leży? Przecież one w tym sklepie zapas tego płynu to kupiły na jakiś rok. Znaczy nie, no w ich przypadku to 2-3 dni.
Przepraszam za spóźnienie.
Dobrze, siadaj proszę, dobrze?
Poczekaj, patrz, jak ona się zachowuje.
Właściwie to brzuch mi strasznie boli, niedobrze mi, mogłabym iść do higienistki.
Dobrze, idź, rzeczywiście jesteś blada. Tylko wracaj szybko. Poradzisz sobie sama?
Dobrze, dobrze. Tak, tak, oczywiście.
Dobrze, kochani, zapiszcie proszę temat lekcji.
Patrz, jak udaje.
Gruszka się w ogóle nie zorientowała, że ona jest pijana.
I dosłownie o tym przed chwilą <laughs> mówiłem. Ja przysięgam, na pewno zapach tego płynu czuć w powietrzu dookoła niej. I co? I ona sobie teraz prawdopodobnie z lekcji wyszła na chlańsko.
Ha, nie mam zamiaru siedzieć na tej nudnej biologii. I tak nic nie umiem. Poza tym życie jest za krótkie na naukę. Wyciągnę Polę z jej lekcji i zrobimy coś szalonego.
W sensie upijecie się pod szkołą ponownie. Nie no, ale krejzolki.
Ona w ogóle nie odbiera, co się sekretarka włącza.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Co?
Monika, która zwolniła się z biologii pod pretekstem pójścia do higienistki, nie wróciła już na lekcję.
Chyba tak, dobra, chodź zagadajmy.
Uczennica nie odbiera też telefonu. Przyjaciele martwią się o nią i wszędzie jej szukają.
Nie ma jej, zniknęła z lekcji.
Ale na pewno nie wiecie, gdzie ona jest?
Nie, ale poszła gdzieś z tą waszą koleżanką, z którą chodzi.
No co z Moniką?
Kurczę, gdzie one są?
Dobra, dzięki wielkie.
Pa.
Pa.
No na pewno jeżeli już by miały chlać, to nie na szkolnym korytarzu, tylko gdzieś na uboczu, więc tam trzeba ich szukać. Tymczasem oni chodzą po dosłownie najbardziej uczęszczanej przez uczniów przestrzeni w tej szkole. Ale to trzeba po myślunku już trochę, no mają chociażby te takie opuszczone budynki obok szkoły.
Nie odpisuje na wiadomości, nie odbiera telefonu. No, zaczynam się o nią martwić.
No ja też się nie martwię, bo to nie jest normalne.
Nie, ja bym to komuś powiedziała.
No tylko komu?
No nie wiem, no, a może Gruszce? Ona jest spoko, pomogłaby nam.
To by chyba było najlepsze wyjście.
Czy ja wiem, czy pani Gruszka jest najlepszym pomysłem? No ale lepsza ona niż w ogóle nikomu nie mówić. Najwyższy czas.
Basia, dzieci do ciebie. Proszę.
Dzień dobry, bo jest taka sprawa, że Monika zniknęła z lekcji, no i boimy się, że coś jej się stanie.
A dlaczego? Co się dzieje?
Bo jest alkoholiczką, w sklepie wykupiła wszystkie płyny do dezynfekcji i zamierza się nimi upić. Że co? W sumie pewnie nikt nie będzie zdziwiony. Dzień jak co dzień w tej szkole.
To może głupio zabrzmieć, ale ostatnio kupowała i przynosiła hurtowo do szkoły płyn do dezynfekcji rąk. No i naszym zdaniem ona go pije.
Tak.
Słucham?
No to jest teraz taka moda. To jest takim płynem można się o wiele łatwiej upić niż
No można, mocniej, szybciej niż wódką, ale przecież to jest niebezpieczne, słyszałeś?
No. O co chodzi?
No słyszałeś, że teraz nastolatki upijają się płynem do dezynfekcji rąk?
Znaczy, ja zamiast tak stać, to już bym jej zaczął szukać <laughs> raczej. Bo możliwe, że na przykład już doszło do zatrucia, ważny jest bardzo czas, wezwanie karetki. Może jeszcze nie jest za późno, zrobię jej płukanie żołądka, pójdzie na terapię i będzie wszystko kolorowo. Ale pogadajmy tak jeszcze z pół godziny.
Naszym zdaniem Monika Zaręba razem z Polą Węgrzyn z drugiej D go piją.
Jak to gdzie?
Właśnie w tym rzeczy nie wiemy. Monika w ogóle nie odbiera telefonu, nie odpisuje na SMS-y, nic. Nie mamy żadnego z nią kontaktu.
No to chodźmy jej poszukać, no. Przecież to jest bardzo niebezpieczne, można się otruć.
I właśnie oglądając tego typu rzeczy uświadamiam sobie, jak bardzo nie chcę być rodzicem. Wyobrażacie sobie, że poświęcacie, na przykład jako kobieta jeszcze, 9 miesięcy, żeby to dziecko nosić w brzuchu. Rodzicie je w bólu i cierpieniu. Potem przez 14-15 lat je wychowujecie. A ono chleje płyn do dezynfekcji rąk. Ja bym się naprawdę załamał jako rodzic.
Wiem, że Monika może mieć przeze mnie kłopoty, jeśli faktycznie upija się tym płynem. No ale to chyba lepsze niż żeby się tym zatruła. Ja naprawdę chcę jej pomóc.
Nie no, akurat tutaj bardzo dobrze ona zrobiła, że kogoś powiadomiła w końcu.
Nauczyciele i uczniowie wszędzie szukają gimnazjalistki. Asia zauważa nastolatki. Monika jest tak pijana, że straciła przytomność.
Monika!
Jezus Maria. Jest nieprzytomna!
Monika!
Pola, co się tutaj dzieje?
No nic, Monika nagle się źle poczuła i zemdlała.
No nie kłam, ona jest pijana i ty też!
Weź, odwal się ode mnie, nic nie zrobiłam.
Nic? A to?
Słuchaj, dzwonię po pogotowie, dobrze?
A to co? Ręce sobie myłyście!
Weź, odczep się ode mnie, nic nie zrobiłam.
Nie o tym jak ona wygląda!
I oczywiście patrzcie, jaka sprawiedliwość. Typiara, która ją w to wciągnęła, jej dosłownie nic nie jest. Tymczasem ona leży i umiera prawdopodobnie.
Pogotowie zabiera nieprzytomną Monikę do szpitala. Ratownicy stwierdzili zatrucie organizmu. Dziewczyna musi jak najszybciej trafić na oddział.
Boże, biedna Monika.
Nie wiesz, że ona piła to świństwo. To jest...
Ja nie wiem.
Co, Pola? Masz coś do powiedzenia?
Nie wiedziałam, że tym się można otruć.
Tak? To trudno jest odróżnić płyn do płukania rąk od soku pomarańczowego.
Ojejku, no ale w necie pisali, że to jest bezpieczne.
Ja zadzwonię po jej rodziców, dobrze?
Pola, przestań wierzyć we wszystko, co jest napisane w internecie.
No i jaką karę jako szkoła dalibyście takiej uczennicy? No bo ja bym ją po prostu wydupcył z tej szkoły. Bo to jest już przesada dla mnie. A mogę się założyć, że nie zrobię jej dosłownie nic, dostanie co najwyżej jakąś naganę.
Mam nadzieję, że Monice pomogą w tym szpitalu, żeby tylko jakoś strasznie się nie zatruła i mogła szybko wrócić do szkoły. No i żeby się już z tą Polą nie zadawała.
No po takim zatruciu jeszcze ją płukanie żołądka czeka, no to raczej powinna zrozumieć swój błąd. A jeżeli nie, no to jest ewidentnie głupia po prostu. A na to niestety lekarstwa nie ma chyba na tym świecie.
Po odtruciu organizmu i kilku dniach spędzonych w szpitalu, Monika wróciła do szkoły. Zerwała znajomość z Polą, która dostała naganę za upijanie się w szkole i nakłanianie do tego koleżanki. Monika chodzi na spotkania z psychologiem, który pomaga jej, aby nie wróciła do picia alkoholu.
Dobra, no to co chcecie?
Ja chcę sok marchewkowy, no i rogalika.
A ty, Monika? Płyn do rąk może?
Daniel, przestań.
Także, moi drodzy, tym szczęśliwym zakończeniem, jak dla kogo, kończymy dzisiejszy odcinek. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie i jak się wam w ogóle podobało. A z mojej strony na dzisiaj to na tyle. Ja się z wami żegnam. Pa, pa!